Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław to mięso, wszelkie wędliny, wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się z nimi w gronie rodziny i bliskich, gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
W naszym klubie idzie nowe. Po kilkunastu latach Wiesław Chudzik zrezygnował z prezesury tego klubu, ale mamy nowy zarząd. Nazwisko się nie zmieniło. Prezesem klubu jest Anna Chudzik z dwójką dzieci, z mężem. Wiceprezesem, można powiedzieć, nie wiem, kto będzie szyją, a kto głową, jest Elżbieta Wolszendorf-Łazowska. To jest w ogóle córka Ryszarda Wińskiego, aby ktoś nie wiedział. <laughs> Dopełnia tego kolega Pawiańczyk. No jest to jeden z najsłynniejszych rugbistów tego klubu. Ile razy mistrzostwo zdobyłeś?
4.
4 razy, także Maciek jest czterokrotnym mistrzem Polski. No i senior, który zakładał ten klub rugby w Łodzi, to jest Zdzisław Jezierski. Jeszcze tam nie znam się, ale nie widzę. No tutaj chciałem serdecznie podziękować. Zrezygnował. No ty, no ja mówię o tobie. Ja mówię niejaki, tak, Zbigniew Zacharkiewicz zrezygnował, ale jest jeszcze Rysiu Ścigalski, nasz najlepszy zapaśnik, który jest z ramienia naszych zapaśników, jest członkiem zarządu, a Czerwiowski gdzie jest od kobiet? Tutaj jest kolega Czerwiowski Michał, który najwięcej kontaktów ma z kobietami.
I jak co roku życzę jednego, żebyśmy spotkali się w tym gronie przy kolejnych uroczystościach i żeby klub dalej tak naprawdę trwał i rozwijał się. Ja mam też, myślę, że niedługo przyjdzie dobra wiadomość dla pana prezesa, więc nie będę na razie zdradzała, ale gratuluję już z całego serca. Natomiast o wszystkim innym myślę, że w pewnym okresie czasu wszyscy się dowiedzą, ale przede wszystkim życzę Wam radosnych, spokojnych, wesołych świąt i no, takich, które niesie ten czas Trzech sióstr, nadziei, wiary i miłości, żeby zagościły w naszych sercach nie tylko przy okazji tych świąt, ale żeby zostały z nami na dłużej. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego, zdrowia, radości, pomyślności, a dla dzieciaków bogatego zająca, bo tym razem to zając coś tam przynosi, nie? W koszyku. Wszystkiego, wszystkiego. Przepraszam, jestem rozproszona. Dla wszystkich wystarczy. Proszę? Nie, to jest przecięte tylko ma. Dwa żółtka wszędzie były. Wszystkiego dobrego, kochani. Zdrowia, radości, szczęścia dla wszystkich.